Ona sobie nie może dać z tym rady. Ona się w drastyczny sposób zmienia. Zaczęło się od takich problemów ze snem. Nagle usiadła na łóżku, zaczęła wyłamywać ręce, łapała się za gardło i mówiła, że wydaje się, że ktoś ją dusi, że nie może w ogóle zasnąć, że jak tylko wchodzi w taki pierwszy sen, to czuje ucisk na gardle, nie może wziąć tchu w ogóle. I od tamtej pory to się pogłębia.
Został zatrzymany sprawca. Usłyszał zarzuty usiłowania gwałtu na osobie nieletniej, której jest zagrożona karą od 5 lat pozbawienia wolności wzwyż. Jest to zbrodnia.
Wzwyż aż do?
Do 30 lat. Zarzut spowodowania obrażeń ciała, co spowodował bijąc ją po twarzy, podduszając, bijąc po klatce piersiowej.
To jest dla mnie najgorsze, że to była zwyczajny dzień. Zwyczajna droga do szkoły. I w przeciągu kilku minut życie przede wszystkim mojej córki, ale też całej naszej rodziny po prostu zostało odwrócone do góry nogami. Ze szczęśliwego, ustabilizowanego życia, z całymi cieniami i blaskami, zrobił się po prostu jeden chaos.
Rabka Zdrój, publiczny chodnik między niewielkim zagajnikiem a opuszczonym budynkiem. Tuż obok jest ulica. To miejsce od szkoły dzieli mniej niż 150 metrów. W zeszłą środę 20-letni mężczyzna zaatakował tam 13-letnią dziewczynkę, uczennicę pobliskiej podstawówki.
Było parę minut po 8:00, dzwoni do mnie dyrektor ze szkoły. On mówi, że w drodze do szkoły moją córkę ktoś napadł, że jest cała pobita. Weszłam do szkoły, już policja była przed budynkiem, pogotowie ratunkowe, karetka również. Kiedy zobaczyłam, jak moje dziecko wygląda, jej twarz to był jedna opuchlizna, jeden obrzęk, oczy, praktycznie wąskie szparki, rozcięta dolna warga, na szyi ślady, takie zasinienia tutaj pod uszami, cała tutaj okolica krtani podrapana, zaczerwieniona, na twarzy pozdrapana broda, rozcięta warga, jeden krwiak na czole, oczy opuchnięte, tak z takimi, całe mnóstwo takich krwiaków na twarzy, opuszczone ramiona, rozdygotane ręce. Ona po prostu płakała.
Napaść na dziewczynkę wstrząsnęła miejscowością. Policja natychmiast zaczęła poszukiwać sprawcy. Po kilku godzinach udostępniono jego wizerunek zarejestrowany przez pobliski monitoring. Wkrótce mężczyzna został zatrzymany. To 20-latek, uczeń szkoły branżowej dla dorosłych oraz, jak nieoficjalnie wiemy, syn zamożnych rodziców.
Okazuje się, że do podobnego zdarzenia z udziałem podobnie wyglądającego napastnika doszło już wcześniej.
Co się zdarzyło 28 listopada?
To córka poszła do szkoły rano o 8 godzinie i gdzieś już o 8, no, 05 zadzwoniła mi z jej telefonu kobieta i powiedziała, że jakiś mężczyzna jej zaatakował córkę i duszył i zamykał usta.
Ja szłam sobie w szkołę i tu stoi człowiek, mężczyzna.
W którym miejscu?
Tam.
Tam kawałek dalej, tak?
Tak. No i on napadł, tak powalił.
Tutaj?
Tak, tutaj десь почав замикати рота, душить.
Usta zaczął ci zamykać?
Tak, uderzył.
Mhm.
O, i szła kobieta, zobaczyła i ten mężczyzna uciekł.